Cześć! Dzisiaj jesteśmy w Lublinie zobaczyć, jak oprócz przygotowań do sezonu angażuje się w pomoc Ukrainie drużyna z Lublina.
Jako klub powinniśmy się przygotowywać do sezonu, ale nasze działania zaprzątnięte są pomocą uchodźcom z Ukrainy, którzy mają ciężką sytuację, z miejsca, gdzie trwa wojna. Organizujemy zbiórki i staramy się jak najwięcej osób zakwaterować gdzieś po znajomych, po wszystkich ludziach, którzy chcą przyjąć te osoby. Organizujemy zbiórki rzeczy, które są potrzebne i dla osób walczących. To potrzebujemy głównie takich spożywczych rzeczy, które by zapewniły walczącym wyżywienie, jak również ubrania, które są tam bezwzględnie potrzebne. Buty, skarpety, odzież termiczną, ciepłe kurtki, rękawiczki, latarki i wszystkie te rzeczy, które są opisane na naszej stronie internetowej, na naszym fanpage'u. Bardzo wszystkich proszę i zachęcam do tego, żeby odpowiedzieli na ten apel i pomogli naszym sąsiadom, gdyż wojna się tam toczy i pomagajmy.